3 lata temu, gdy mieliśmy okazję, że tak powiem, odpowiadać wprost jako zarząd za sytuację, to pamiętam piaskowe boiska po lewej stronie, które właśnie po Państwa prawej stronie, które mogliśmy oglądać, i pamiętam dyskusję, gdy zastanawiano się, czy sekcja piłki nożnej w ogóle powinna w Bydgoskim Klubie Sportowym Chemik istnieć, ze względu na to, iż kwota tego zadłużenia sięgała około 400 tysięcy złotych. W ciągu tych 3 lat dużym wysiłkiem udało się 44%, bo dokładnie to wyliczone mamy co do złotówki, spłacić, zmodernizować częściowo obiekty tak, by rodzice przyprowadzające swoje dzieci nie bały się o występy w tumanach kurzu, a w normalnych warunkach mogły ten sportowy rozwój przechodzić. Wziąłem na siebie tą odpowiedzialność zawnioskowania do zarządu, aby zrobić to jednorazowym trzęsieniem ziemi, jak to nazywam, ale po to, by móc pracować na nazwiska osób, które są w tym zarządzie, aby móc stworzyć autorski projekt sekcji piłki nożnej, taki, który jest oparty na młodzieży nie tylko kiedy brakuje na autobus i na sędziów, ale taki, że my wiemy, czego chcemy i wiemy, że tą młodzież stać oraz młodzież w województwie kujawsko-pomorskim, aby sportowo móc walczyć o awanse, a nie tylko o przetrwanie. W związku z czym niezależnie w jakich rozgrywkach wystartujemy od sierpnia, na pewno będziemy chcieli, aby celem był jak najlepszy wynik, tak byśmy nigdy nie musieli się przejmować, że drużyna wygrywając w takim takim terminie muszę wypłacić premię, bo chcę być po prostu wiarygodny wobec tych chłopaków, którzy wyjdą, że jak im obiecuję taką i taką kwotę, to ona będzie dotrzymana. Że najkrótszą drogą do dobrego zespołu seniorów jest posiadanie prawidłowej drabinki szkoleniowej. Uważamy, że nie da się domu zbudować od dachu, tylko i wyłącznie od fundamentów. Oczywiście są przykłady pozytywne, nawet bardzo blisko, ale pytanie, czy uda się to utrzymać na dłuższą metę i na lata, czy to będzie odpukać jakby tylko krótko trwało. My mamy swoją wizję, aby to trwało na lata, ale przede wszystkim musieliśmy zamknąć całą przeszłość. Mówiąc językiem piłkarskim, chcieliśmy mieć zero z tyłu.
Że nie jest to zadłużenie klubu jako całości, tylko jest to zadłużenie wewnętrzne sekcji piłki nożnej wobec tutaj finansów klubowych.
Mówiąc wprost, nie było wstydu. Trzeba było korzystać z pomocy siatkówki, z innych sekcji, którą tą sytuację materialną mają lepszą, ale gdzieś tam już dłużej tego nie można było robić, tak? No każdy musi funkcjonować, pracować na swój rachunek. W tym miejscu chciałbym podziękować Piotrowi Sience, prezesowi sekcji siatkówki, za okazaną pomoc, ale no, trzeba żyć na swój rachunek i swojego rachunku się trzymać, tak? Mi jest przykro tylko, że trafiło to na zawodników akurat tych, którzy teraz byli w zespole seniorów, że to nie jest ich wina, że jakby płacą za cenę za okres, w którym nie byli.
Łatwo powiedzieć, że takie jest życie. Ja powiem szczerze, że nie życzę żadnemu innemu prezesowi jakimkolwiek klubie, aby musiał w szatni rozmawiać na pierwszym treningu przed nowym sezonem z piłkarzami w takim momencie. Było to bardzo trudne. Oni są jakby najbardziej jakby poszkodowanymi tej decyzji. Ich
Bez jako takiego, oczywiście na konkretnym poziomie zaplecza finansowego, no nie jesteśmy w stanie utrzymać tych wartościowych zawodników, którzy corocznie w dużej liczbie uciekali od nas. No bo nie było czym ich tutaj przyciągnąć. Wiadomo, że to się wiąże z finansami. Większość zawodników, którzy kończą wiek juniora, gdzieś tam chcą się wydostać spod pieczy rodziców, chcą mieć jakieś pieniądze na własne życie. Ja nie mówię tutaj o jakichś nie wiadomo kosmicznych pieniądzach, ale jakieś takie przyzwoite stypendium, które pozwoli im złapać oddech. My w ostatnich latach, mając ten ogon, nie byliśmy w stanie zaoferować im tak naprawdę nic.
dokładnie na koniec listopada to była kwota 513 tysięcy złotych. Z grudniem to może sięgnąć około 520 tysięcy złotych. Znaczy powiem tak, że na przychody, czy mówimy o sekcji piłki nożnej cały czas jakby zaznaczę. To jest kilka jakby czynników, tak? Największy zdecydowanie to jest działalność gospodarcza, czyli wynajem obiektów i giełda. Następny co do jakby wielkości, no to są to środki publiczne, bo około 100 tysięcy złotych z tych 513. To jest niecałe 20% dokładnie, ale one w zdecydowanej większości, bo 83 tysiące ze 103 tysięcy to są środki na szkolenie dzieci i młodzieży wynikające jakby z przepisów prawa i z wyników osiąganych przez tą młodzież, bo są dzielone głównie, bo nie tylko poprzez punkty zdobyte w współzawodnictwie dzieci i młodzieży. One jakby nie wpływały na zespół seniorów i będąc jakby uczciwym i dobrze rozliczając tą dotację, my z tych środków na zespół seniorów nie korzystaliśmy i takiego prawa nawet nie mieliśmy, żeby z tych środków jakby korzystać. Często gdzieś tam też rodzice się pytają, tak? No składki rodziców to jest kwota 50 tysięcy złotych przy kwocie przychodu ponad pół miliona, czyli to nie jest jakby ogromna część, ale też w tym miejscu chciałem podziękować rodzicom za to zaangażowanie, bo te składki one w całości jakby trafiają do tych zespołów młodzieżowych. Też jakby nie mieliśmy sumienia postępować tak, żeby składki płacone na młodzież przez rodziców trafiały do ogólnej kasy klubu i nimi spłacać bieżące zadłużenie. Z każdym z chłopaków jesteśmy umówieni na indywidualną, znaczy w 80-90%, tak? No, z każdym chłopakiem jesteśmy umówieni na indywidualną rozmowę, ponieważ każdy może dostać inne propozycje, być może z wyższych lig, tak? Ja nie mam zamiaru nikomu blokować rozwoju, jeżeli on dostanie propozycję z drugiej ligi, na przykład i kazać mu na siłę grać w swoim roczniku, gdy ten potencjał już jakby wykracza dużo dalej, ale na pewno chciałbym, żeby oni zostali, chciałbym, aby do czerwca Pokazali się na tle rówieśników. Czasem taki krok do tyłu pomaga, szczególnie mentalnie, ponieważ bardzo dużo zawodników często wierzy, że słowo szansa, iż mają być bardzo dobrymi piłkarzami, jest równoznaczne z tym, że już są bardzo dobrymi piłkarzami. I uważam, że szczególnie w sferze mentalnej to im się przyda, żeby zobaczyć tą różnicę między piłką seniorską a piłką młodzieżową, że tutaj rzeczywiście coś osiągnęli, ale także mogą to porównać sobie z tą piłką seniorską, gdzie widzieli jeszcze, ile im brakuje. Jakby likwidujemy to zadłużenie, żeby nie walczyć o konkretne cele, dlatego chcielibyśmy ich pozostawić, ale przez te pół roku będziemy musieli rozmawiać o wypożyczeniach, tak aby oni grali, a nie stracili tego okresu.